Moda na WAM!
O nie! Co? Co za wiedźma?
Mów, co się dzieje?
Cicho, nie słyszę. OMG.
No powiesz czy nie?
Padre dostał warunek.
Nie uwierzycie, nasz padre dostał wysoki rachunek. Za co? Nie wiem, czekaj.
Dzieci są bez energii, to nie mają dobrego zajęcia. Trzeba im dostarczyć więcej.
No więcej czego?
Odłączą nam energię, jak padre nie dostarczy im zapłaty.
Ej, słuchajcie, no więc tak, ta kobieta z kuratorium poraziła padre prądem, bo jej nie zapłacił.
Co? Co? Jak to?
Koniec. Kuratorka wychodzi.
To koniec.
To koniec. Nie żyję.
Co nie? Jak to?
Ja jeszcze raz bardzo dziękuję pani za spotkanie i obiecuję, że dołożymy wszelkich starań, by znacząco poprawić nasze animacje obozowe.
No nie ma pan wyjścia. Tymczasem widzimy się jutro u mnie w gabinecie. Mam nadzieję, że przedstawi mi pan konkretny plan rozrywki dla tych dzieci.
Tak, oczywiście.
Widzi pan? Przecież te dzieci są zupełnie pogubione, przestraszone. Nie tak powinny wyglądać ich wakacje. Do widzenia.
Widzieliście gdzieś panią Kasię? A panią pretensję?
Chyba poszły do kościoła.
A, to dobrze, bardzo dobrze. Do kościoła? Trzeci dzień z rzędu?
Musiała wiele nagrzeszyć.
Panowie, zaprosiłem was tutaj, bo mamy bardzo ważną misję do wykonania.
Misję? Czego? Będziemy robić survival? Tata się ucieszy.
Artur, survival przy tym to jak zabawa w piaskownicę. Musimy zrealizować bardzo atrakcyjną animację obozową.
Spoko, może pan na nas liczyć. Mam dużo pomysłów.
A ja to nie wątpię, ale tym razem musi być bardzo kulturalnie.
Jak kulturalnie, to Julien. On jest bardzo kremacyjny.
Chyba kreatywny. Głąbie.
No właśnie o tym mówiłem, panowie, no kulturalnie.
Ja wiem, a może zrobimy wieczór kawalarski?
Chyba kawalerski.
Nie no, kawalarski. Wyobraźcie sobie taką sytuację.
Dobra, to lecimy z kolejnym żartem. Przychodzi Jasio do mamy i mówi: Mamo, wszyscy się ze mnie śmieją i mówią, że mam słabą dykcję. Jasiu, nie masz słabej dykcji. Popatrz na swojego brata Adasia. On to dopiero ma słabą dykcję. Adasiu, powiedz słoneczko.
To słaby pomysł. Stand-up może obrazić wiele osób. Ja mam coś lepszego. Może by tak zrobić koncert życzeń?
Ale twoje oczy w kolorku amaretto robią we mnie rzeczy, których nikt nie robił wcześniej. Oczy w kolorku amaretto robią we mnie coś, czego nikt nie widział.
Nie. Już to przerabialiśmy w radio. Po czymś takim musiałam je zamknąć.
Jak masz coś lepszego, to dawaj, Mondralo.
Wiem, co może się spodobać dziewczynom. Rywalizacja. Wyobraźcie sobie ring. Dwie laski w rękawicach bokserskich, które...
Dobra, nie kończ. Chociaż to nie taki głupi pomysł. Rywalizacja. Zorganizujmy wybory Miss.
A my będziemy w jury.
Panowie, to jest znakomity pomysł. To jest genialne. To może się udać. Dobra, ja wiem, że przy tym będzie bardzo dużo pracy i wydatków. Ale pani Kasia wam pomoże. No dobra, no to do dzieła!
Będzie survival.
Jeśli uważasz, że jesteś piękna, to ten konkurs jest dla ciebie. Jeśli nie, to my to zmienimy. Dziewczyny, mam coś dla was.
Ej, coś wam przeczytam. Znalazłam to pod drzwiami. Posłuchajcie. Regulamin konkursu piękności. Każdy pokój musi wytypować jedną kandydatkę do wzięcia udziału w walce o koronę Miss Obozu. Brak wystawienia reprezentantki wiąże się z przykrymi kondolencjami?
Organizator zapewnia profesjonalne jury, które będzie sprawiedliwie oceniać wszystkie walory uczestniczek konkursu. Szczególnie wysoko będzie oceniana inteligenckość? Tfu, kto to napisał?
Uroda nie jest najważniejsza. Ważna jest odwaga i dystans. Dla wszystkich biorących udział w zabawie przewidujemy nagrody, które będą atrakcyjne. Jedną z nich będzie zwolnienie ze wszystkich zajęć. Macie czas do 15, by zgłosić kandydaturę na recepcję. Powodzenia!
Kurczę, muszę dokręcić więcej tych loków.
Myślę, że to głupi pomysł. Już wyglądasz jak choinka.
No wiesz, jak mam wygrać ten konkurs, to muszę się wyróżniać.
Jakie ja mam szczęście, że mieszkam z tobą w pokoju.
Ja pasuję. Ja też mówię pas.
Odpuszczam.
Oddam cały zapas słodyczy i dorzucę dwa kiśle. To ja dam dwie zupki chińskie i jeszcze czajnik ze stołówki.
Kurczę, ja nic nie mam, ale jeżeli któraś zgodzi się na to iść, to ja mogę jako ostatnia chodzić do łazienki.
Dobra, nie mamy wyjścia. Losujemy.
Nie bądź taka cwana. Dlaczego uważasz, że to ty jesteś lepszą kandydatką? Bo jestem ładniejsza. To chyba oczywiste. Ha! I bardzo skromna. Żebyś wiedziała. Poza tym czytałaś regulamin. Liczy się inteligencja i dystans. Inteligentni ludzie się tak nie zachowują. Czyli jak? Dokładnie tak jak ty teraz. Jesteś okropna. To się wyprowadź! Tak! Jesteś genialna! Jak się wyprowadzę, to obie będziemy mogły wziąć udział w konkursie! Tak! Dobra, to ja idę zmienić pokój na recepcję. O nie! Co za cwaniara! Tylko spróbuj! Hanka!
Co ty robisz? Wyjeżdżasz? Nie! Mam chytry plan.
Już się boję. Ty i plan. To znaczy będą kłopoty.
Zdradzisz nam, czy to jakiś sekret? Biorę udział w wyborach Miss.
A nie mówiłam.
Przecież to jest konkurs dla dziewczyn.
A masz gdzieś to napisane w regulaminie? Poza tym tu chodzi o coś zupełnie innego.
Sama nazwa o tym mówi. Miss, a nie mister.
Bruno, no coś ty, potrzebujesz wsparcia?
Luz, chłopaki! Tu chodzi o zrobienie największego pranka na świecie. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Okej. To jednak był głupi pomysł.
Panowie, wszystko idzie zgodnie z planem. Konkurs zyskał akceptację, dziewczyny zareagowały entuzjastycznie, ale niestety na ostatniej prostej muszę was zostawić. Zostałem wezwany do Warszawy na szkolenie. Ale obiecuję, wrócę na finał. No, przyjedzie ze mną też ta kuratorka. Dużo od tego konkursu zależy, dlatego mocno trzymam za was kciuki.
Spoko. Damy radę. Tylko jest jeden problem. Kasa.
Nie rozumiem.
No, przecież nie będziemy zbierać kwiatków z łąki, ani robić korony z makaronu i papieru. Jeśli ma być profesjonalnie, potrzebne są fundusze.
Nie zapominajmy o nagrodach. Dziewczyny są interesowne. Nie zgodziły się na udział w konkursie dla prestiżu, tylko dlatego, że zaproponowaliśmy atrakcyjne nagrody.
Trzeba zrobić też choreografię, by ten pokaz miał klasę. Zaproponowałem chłopakom, że ja ją zrobię i nauczę chodzić nasze kandydatki po wybiegu, ale to nie przeszło.
No i bardzo dobrze. Nie, to znaczy, no niedobrze, bo to bardzo podraża koszty. No cóż, no stawka jest wysoka, więc trzeba się z tym liczyć.
Moja ciocia ma sporo kontaktów w świecie mody. Coś nam ogarnie. Będzie światowo.
No dobrze, panowie, no tak czy inaczej jestem z was bardzo dumny. Dobrze, jak pojawią się jakieś wydatki, to śmiało do pani Kasi, ona ma wszelkie pełnomocnictwa. Dobrze, nam już pora. Powodzenia!
No to zaczynamy ogarniać.
Witajcie, dziewczyny! Gratuluję wam udziału w konkursie i apeluję o uczciwe współzawodnictwo. Gramy fair! Mamy dla was niespodziankę. Dzięki naszym kontaktom zorganizowaliśmy wam super sponsora, który zafundował wam bardzo atrakcyjne nagrody.
I nie tylko. Będziecie mieli profesjonalny make-up modowy oraz kostiumy.
A teraz trzymajcie się krzesełek. Specjalnie dla was ściągnęliśmy super choreografa prosto z Nowego Jorku!
Tak się składa, że nasi profesjonaliści właśnie wczoraj ukończyli wielki finał Top Model i zgodzili się przyjść, pomóc nam zrobić super imprezę!
A teraz wielkimi brawami przywitajmy panią Julię Angel!
Hello, my loves. I'm so excited to be here. On a daily basis, I work at globally acclaimed events with models from all over the world. I'm sure we're going to have so much fun.
Skąd oni mają na to pieniądze?
Mówili, że mają sponsora.
Coś mi tu nie pasuje. Myślicie, że Patryk o tym wie?
Kaśka jest uśmiechnięta, więc raczej mają wszystko pod kontrolą.
Nie byłabym tego taka pewna.
No dobra, no to teraz nie traćmy czasu. Do pracy!
Co to jest? Co wy macie na twarzach?
Maseczki na poprawę cery i zmarszczki.
Zmarszczki? Pogrzało was? Jakie zmarszczki? Dziewczyny!
Jula zrobiła dla nas specjalny, naturalny okład wygładzający.
Jogurt plus przyprawy.
Jakie przyprawy?
Same najzdrowsze. Kurkuma. Chroniąca komórki przed starzeniem.
Oraz curry.
Na poprawę krążenia. No to teraz szykujcie się na Halloween, minionki.
Dlaczego minionki?
Bo to znaczy, że ten kolor nie zejdzie nam z twarzy!
Cześć, jestem Werka. Dla przyjaciół Sara. Pewnie spytacie się, skąd taki pseudonim? No cóż, gwiazdy muszą mieć dobry nick. Dobra, koniec o sobie, teraz trochę o moich zainteresowaniach. Moje życie jest oryginalne. Same światowe marki, zero podróbek. Gadżety, ciuchy, buty i wiele, wiele innych. Wszystko top, bo jestem top. Wow! Wow!
Wow! Nie, tu jest dobre miejsce. Nagrywamy.
Tu, na huśtawce? A co ja mam tu mówić? Będę wyglądała jak jakaś głupia nastolatka.
Sorry, ale jesteś nastolatką.
Okej, nagrywaj. Hej wszystkim, jestem super szalona. Uwielbiam plac zabaw, bo tam czuję się sobą.
Stop! To ma być szaleństwo. Sorry, ale nie wyglądasz autentycznie.
To może się trochę pohuśtam. Juhu! Hej wszystkim, super!
Nie no, stop! Na pewno bym na ciebie zagłosowała. To takie szalone. To twoje bujenie jest równie dobre, jak decyzja o wzięciu udziału w tym konkursie.
To przecież ty wymyśliłaś plac zabaw, a teraz mówisz, że jestem do bani.
To może zmienimy miejsce, na przykład na trampolinę.
Mam na imię Asia. Uwielbiam przyrodę. Kocham motylki, kwiatki i strumyczki. One są takie piękne. Jak wygram konkurs piękności, to założę schronisko dla wszystkich potrzebujących zwierzątek tego świata. I jak?
Spoko, jest dosyć przekonywujące, to się może spodobać. Naprawdę otworzysz schronisko?
Nie wiem, raczej nie.
No i git, ludzie lubią takie historie.
Mrówki! Oblazły mnie mrówki! Aaaa!
Przyroda cierpi, a ja razem z nią, widząc tyle śmieci dookoła nas. Dbajmy o naszą planetę. Wiecie, ile potrzeba czasu, żeby ten potworny plastik rozłożył się w naszej biednej i zmęczonej glebie?
Dobra, mamy to. Jest super. Chodź, idziemy zmontować ten materiał.
No już, chłopcy, szybko podzwoni pan dyrektor.
Halo, pani Kasiu, czy wszystko u was dobrze?
Oj tak, wszystko jest pod kontrolą. Chłopcy są bardzo zaangażowani. Podobno nawet jakieś gwiazdy z zagranicy ściągnęli.
<laughs> To fajnie, gwiazdy gwiazdami, a jak tam nasze dziewczynki?
Dziewczynki też się cieszą, jest naprawdę super atmosfera.
Bardzo się cieszę. Czy to znaczy, że spokojnie możemy jutro przyjechać na finał?
Tak, będzie wspaniale.
A co z panią pretensją? Pomaga?
Nazwijmy to tak, że pomaga, nie przeszkadzając. W ogóle to jej prawie nie widuję. Zamknęła się w bibliotece i medytuje.
Muszę kończyć, bo przyjechał jakiś super fotograf.
Fotograf? A kto za to wszystko zapłaci?
Spokojnie. Chłopcy podobno znaleźli jakiegoś sponsora. To do zobaczenia. Do jutra, pa.
Na sam koniec, zanim poznamy ostateczny werdykt jury, przypomnijmy sobie nasze piękne kandydatki.
Z wielkim zaszczytem pragnę przedstawić wyniki naszego konkursu. Po długiej naradzie jury w składzie Julian, Kajetan, Artur i ja postanowiliśmy, że wszystkie z naszych pań otrzymują miano najpiękniejszej. To znaczy, że wszystkie z kandydatek otrzymują tytuł Miss.
Nagrodą dla was wszystkich, oprócz korony, jest wyjazd do Nowego Jorku na Broadway do szkoły dla modelek pani Julie!
A teraz na scenę zapraszamy naszego wspaniałego sponsora, wszystkich tych super nagród oraz całego konkursu. Kochani, wielkie brawa dla naszego wspaniałego pana dyrektora!
Moda na WAM!